Strony. No, wiemy, że słuchacze na to bardzo, bardzo czekają. Aż się boję tej eskalacji żądań, która, jak wiesz, następuje w czasie pierwszej audycji. Wszyscy chcą mieć natychmiast nasze koszulki, kubki, wszystkie gadżety.
Mhm.
Natychmiast umundurować się w pełni w to, co biwakowe. I oczywiście nie będziemy tego słuchaczom dzisiaj skąpić, ale mamy też swój plan.
Są, oni są niesamowici.
Niesamowici są, po prostu są, po prostu są tak niesamowici.